Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, napisałem to sobie nawet na ścianie, żeby o tym nie zapomnieć, a dzisiaj spotykamy się po to, żeby otworzyć taką maluteńką paczuszkę. Dostałem przed świętami małą premię w pracy, więc stwierdziłem, że połowę sobie pójdzie do oszczędności, a połowę sobie wydam. No i zamówiłem kilka dodatkowych customowych nadruków, co już pewnie widzicie po miniaturze tego filmu. No i pokażę Wam dokładnie, co to jest i ile za to zapłaciłem. Lećmy na stół! No i tak oto prezentuje się ta paczka z bliska. Tutaj zasłoniłem swoje dane, a jeżeli chodzi o tą firmę, na pewno ją kojarzycie, FireStar Toys. No tam niektóre nadruki na jedzenie są naprawdę rewelacyjne, ale nie tylko. I już zaraz to otwieramy. Ile zapłaciłem? No 77 funciaków, to na polskie jakoś wyszło 440 zł, łącznie z tymi opłatami bankowymi. Na dodatek 8,50 mi doliczono jako opłata pocztowa. Okej, no <laughs> może stwierdzicie, że nie warto, ale ja czasem lubię takie oto rzeczy sobie jeszcze do swoich konstrukcji dodać. Dobra, trzeba ostrożnie dobrać się do środka. No i zaraz będziemy patrzeć. Cyk, przyznacie sami, że pudełko niewielkie, ale też odcinek będzie szybki, przyjemny w realizacji. Okej, co my tutaj mamy? Już wracam, sorry za to cięcie, ale oczywiście na kolejnym dokumencie były moje dane, a to niespecjalnie musi być wszędzie ogólnie dostępne w internecie. Tutaj możecie sobie zrobić zrzut ekranu, co dokładnie ile kosztuje, a ja też postaram się Wam od czasu do czasu wspominać, żeby też ten materiał był trochę informacyjny. I co my tutaj mamy? Aha, znowu jakieś informacje o kodach promocyjnych, Fire 10, czyli nie wiem, prawdopodobnie jak każdy widz sobie odpali ten kod, to też będzie to działało. Dobra, no i jest saszetka z tymi klockami. <laughs> Coś takiego za 440 zł i pozwólcie, że ja to może rozsypię tutaj i przyspieszę ten fragment wideo, tak chyba będzie najlepiej. No i dobra, mamy to. Czy będziemy w stanie delikatnie jeszcze zbliżyć tą kamerkę? Chyba tak. Trochę ścieśnimy cały ten majdan. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. Oczywiście na pierwszym planie <coughs> jest Coca-Cola. Świetne są te paczki, takie zbiorcze opakowania, bo na górze to są zwykłe klocuchy. No i teraz już jak będę budował jakiś sklep albo coś w tym guście, na pewno tego towaru mi nie zabraknie. Oprócz tego, no mamy tutaj energetyki. I czy wy to widzicie, czy kamera wyostrzy? Są to puszki jakby Red Bulla i Monstera. No fantastyczna opcja, nawet mamy ładnie nadrukowaną górę.
No i kilka jeszcze batonów tutaj mam. Oczywiście ja posiadam już takie podobne elementy, ale jednak wychodzą nowe, więc ja chcę być na bieżąco. Coś, co nawiązuje do Twixa, a także jakiegoś innego batona, a tutaj dostajemy, o wybaczcie, odwrotnie Wam to pokazałem, po prostu takie torebki z nasionami. I tego sobie kupiłem po 3 sztuki z tego co widzę. Na pewno na jakiejś półce będzie to świetnie wyglądać. Pod przyszłe Boże Narodzenie jakiś taki elemencik informujący, że tutaj znajduje się warsztat Mikołaja. To jest duży nadruk. O tak, to jest Vigo Painting. Fani Ghostbusters chyba wiedzą, o co chodzi i to jest świetnie wykonane. No tutaj nie ma się do czego przyczepić. Naprawdę fajnie. 5 takich taśm policyjnych, że tutaj miała miejsce zbrodnia. No, to też wygląda świetnie, a także jakieś plakaty informacyjne, że tutaj wokoło, no, kręcą się zombie. Przecież to jest świetne do takich, no, bardzo, bardzo drastycznych makiet. Ostatnio Michał z kanału Klocki z zapałem coś takiego buduje, co nawiązuje do Dying Light. A tutaj zerknijcie tylko, ja muszę zrobić chyba osobne zbliżenie, żebyśmy złapali ostrość, a są to takie płyty nagrobne, bardzo jajcarskie i możecie sobie sami to przeanalizować. Jest tutaj coś nawiązującego do LEGO Przygody, do LEGO Space, a także do klasycznych tematów typu Johnny Thunder. No przecież nie mogłem się oprzeć i wreszcie coś takiego mam w swojej kolekcji. Na to jest przewidziana osobna szuflada, żeby to mi się gdzieś tam nie zmieszało. Pozwólcie, że ułożę wszystkie te puszki i te batony i inne elementy na jednym kadrze. No i piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Oczywiście wszystkie informacje macie w opisie, jeżeli chcecie przepatrzeć tamtą ofertę, ale nie jest to żadna współpraca, po prostu wziąłem i kupiłem, a może w przyszłości powspółpracujemy, kto to tam wie. Trzymano, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał.